Istnieje produkt o natychmiastowym działaniu, który poprawia funkcjonowanie mózgu, poprawia nastrój, koncentrację i poziom energii, jak również chroni mózg przed starzeniem i chorobami neurodegeneracyjnymi. Gdyby to był suplement, ludzie masowo by go kupowali, nie patrząc na cenę. Ale tu chodzi o aktywność fizyczną. Co byście powiedzieli, gdybym zdradziła wam, że istnieje coś, co możecie zrobić już teraz, co natychmiast przyniesie korzyści dla waszego mózgu, wpływając na wasz nastrój i zdolność koncentracji? A co jeśli dodałabym, że to samo działanie może przynieść długotrwałe efekty, a nawet chronić wasz mózg przed różnymi schorzeniami, takimi jak depresja, choroba Alzheimera czy demencja? Czy zdecydowalibyście się to zrobić? No jasne, że tak. Chcę wam powiedzieć o niezwykłej mocy aktywności fizycznej. Proste poruszanie ciałem niesie natychmiastowe, długotrwałe i ochronne korzyści dla waszego mózgu. Korzyści, które mogą trwać przez całe wasze życie. Dziś chciałabym opowiedzieć Wam historię o tym, jak wykorzystałam swoją głęboką wiedzę jako profesor neurobiologii, by przeprowadzić na sobie eksperyment. W trakcie tego doświadczenia odkryłam naukowe podstawy, które wyjaśniają, dlaczego ćwiczenia fizyczne są najbardziej transformującą rzeczą, jaką możecie zrobić dla swojego mózgu już dzisiaj.